2 października jadę do szwagra i do firmy i przejeżdżałem tutaj i zauważyłem, chyba nawet są dwa kompresory. Zaraz to obrócę do góry nogami. Wjechałem tu komuś w uliczkę, wyciągnąłem narzędzia i będę robił akcję szybkiego odzysku złomu, moi drodzy. Wyrwałem dzisiaj korzeń ząb mądrości. Operacja była skomplikowana, bo mi cięli zęba na połowę i go wytargiwali. No. Co dwie głowy to nie jedna. Teraz to odkręcam, moi drodzy, i pakuję do kadika. Pauzunia. Szybka akcja, amputacja. Ha. Plecki jeszcze mógłbym odkręcić. A, zostawię, bo jadę. Nie mam czasu. Także o, tutaj są dwa kompresory. Stare, więc będzie miedziane pewnie. A, cieszę się. Dzisiaj było ciężko. Trzy razy mi dokładał znieczulenie, znaczy raz, potem drugi raz i trzeci. No i prawdziwa operacja była w moich ustach. Teraz jestem na tabletce przeciwbólowej, bo mnie puszcza to znieczulenie. Ale była piękna akcja. Szczęście mi przynosi. Żona mówi, że mi szczęście przynosi. Moja żona.
No bo znalazłeś złom, nie?
Aha, jedziemy dalej. Dobrze, moi drodzy, krótki filmik na temat tego, że pieniądz leży na trawniku.
Będzie coś tam.
Coś będzie? Nie.
No pewnie już łapka.
To nagramy drugi. Jedziemy do szwagra. Paliwo dzisiejsze już jest zapłacone. Wszystkiego dobrego, zawodowego, żony jego
Pozdrawiam.
i orła jego. Do następnego.